Niedawno Totalizator Sportowy świętował swój jubileusz, ale powodów do świętowania jest więcej. Totalizator ma też rekordowe wyniki. Czy, czy mógłby Pan powiedzieć właśnie o ostatnich wynikach Totalizatora?
No, możemy na pewno podsumować ostatni rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który zakończyliśmy rekordowymi wynikami, jeśli chodzi o przychody, a więc bariera dwudziestu sześciu miliardów przekroczona, dwadzieścia sześć miliardów dwieście siedemdziesiąt milionów złotych w porównaniu z ponad piętnastoma miliardami przychodów rok wcześniej. Jest to na pewno duży skok, a powód oczywiście do świętowania, ale myślę, że większym myślę, powodem do świętowania jest wzrost tego, tych wpłat, do których powstał Totalizator Sportowy, a więc jednak rosnącej od kilku lat naszej części działalności, która powoduje, że wpłaty na sport i kulturę przekazywane z tytułu dopłat środki na fundusze specjalne rosną i też rekordowe miliard sto pięćdziesiąt pięć milionów przekazano na te dwie ważne dziedziny życia społecznego w zeszłym roku. To też na pewno sukces, a oczywiście no, impuls do świętowania nie tylko tego, co było, więc tych dostojnych sześćdziesięciu pięciu lat działalności dla sportu i kultury w Polsce, ale tego, co przed nami, a więc ciągłego rozwoju.
No właśnie, bo Totalizator Sportowy teraz też bardzo rozwija się technologicznie. Czy mógłby Pan opowiedzieć, no bo w sumie to jest, jakby znamy Totalizator Sportowy od sześćdziesięciu pięciu lat, to był zupełnie inny świat. Dzisiaj wszyscy żyjemy w świecie cyfrowym, Totalizator Sportowy też idzie za tym trendem.
Zdecydowanie. Takie możliwości dała nam nowelizacja oczywiście ustawy hazardowej w dwa tysiące siedemnastym roku i ta nasza działalność, rozpoczęcie omnikanałowości, a więc wejście w świat online'u, zarówno naszych, naszego korowego biznesu, a więc gier liczbowych, loterii pieniężnych poprzez platformę lotto kropka p l, jak i nowej działalności, nowego obszaru działalności, czyli jedynego legalnego kasyna internetowego Total Casino. Tam, te możliwości stworzyły oczywiście dużą przestrzeń do implementacji e, odpowiednich technologii, tych technologii, które e, zarówno pozwalają na prowadzenie tego biznesu, ale również e, tych ważniejszych chyba, na które bardzo mocno stawiamy, które są rozwijane każdego roku, A więc związanych z obsługą klienta, a więc czy to zmniejszeniem tej bariery wejścia do tego świata rozrywki oferowanego przez nas, związane technologie z koniecznością weryfikacji, autentykacji gracza, z ochroną, ale również z, przede wszystkim z odpowiedzialną grą, bo na tym nam bardzo mocno zależy, a więc żeby nasz klient czuł się bezpiecznie nie tylko ze względu na swoje dane, które nam powierza i środki, ale również ze względu na rozrywkę, w której uczestniczy, a więc zmniejszamy tą możliwość uzależnienia się również od, od hazardu, a do tego pomocne są wdrażane przez nas technologie.
Mhm. Mhm. A jakie właśnie te technologiczne plany na przyszłość? Czego życzyć jubileusz, czego życzyć totalizatorowi na kolejny jubileusz?
Myślę, że podtrzymania tej, te, te, tego ciągu rozwoju, który, który obecnie jest, a więc kontynuacji tego stałego rozwoju, pod względem oczywiście ilości klientów, ale również myślę oferowanej przez nas rozrywki. Te technologie wdrażane przez nas, które będą oczywiście wpływały na ten rozwój, mają, będą na tych kilku płaszczyznach. Raz oczywiście wspomniana wcześniej obsługa klienta, więc tego zabezpieczenie klienta i jego uczestnictwa w rozrywce, ale również przede wszystkim rozwój dostępnych form rozrywki, a więc czy palety gier dostępnych w Total Casino, czy oczywiście nowości nowych tytułów w chociażby gierek, czyli bardzo popularnych form rozrywki na platformie lotto kropka p l. No to są te elementy, którymi będziemy się bardzo mocno zajmować w, w nadchodzącym roku, oczywiście w przyszłych latach również pewnie. No i budowanie tej, zacieśniania tej omnikanałowości, a więc budowanie takiego łatwego przejścia z sieci naziemnej do, do online'u dla naszego klienta, interakcji w tych dwóch kanałach, tak żeby one budowały synergię, synergię wewnątrz Totalizatora Sportowego.
Mhm. Na koniec chciałabym zapytać, wiadomo, przy świętowaniu okrągłych rocznic chcemy myśleć tylko o dobrych rzeczach, ale nie możemy uciec od, od kwestii tego, że nasza gospodarka boryka się teraz z kryzysem związanym z tym, co się dzieje na świecie, z, z pandemią, z wojną. Czy to ma jakiś wpływ na działalność Totalizatora Sportowego?
Jak, myślę, że jak każdy taki kryzys ma, w, ma, ma wpływ. Oczywiście my jesteśmy na tym wysokim poziomie rozwoju um, i, i dynamice wzrostu, że on może być nie, z zewnątrz niezauważalny, ale um, wpłynął na nas, zwłaszcza okres pandemii, bardzo mocno, gdyż część naszych punktów nie mogła oferować swoich usług i to już spowodowało jednak brak możliwości oferowania usług chociażby w salonach gier na automatach. One były zamknięte, potem konieczność otwarcia i znowu wyciągnięcia klienta z szarej strefy, no to jest jednak proces bardzo trudny Zwłaszcza jak w obszarze działalności, w którym nie bardzo możemy informować i promować tych usług z uwagi na polskie prawo. A więc tych wyzwań mieliśmy bardzo dużo. No, radzimy sobie oczywiście z tym bardzo dobrze i liczymy na to, że tych takich niespodzianek czy czarnych łabędzi, jak to nazywamy, będzie jak najmniej.
Dziękuję bardzo.